Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na przepis. Zrobię sobie taki sos uniwersalny z warzyw, które tu widzicie, czyli to są tam pomidory, cukinia, ale z której obrałam skórkę, ponieważ jest zielona, natomiast Wy możecie równie dobrze wziąć kabaczek, żółty, biały, nie obierać skóry, możecie w końcu wziąć patison, bo to są takie, to ma pełnić rolę wypełniacza. Na każdy kilogram pomidorów, pomidory dobrze, żeby były słodkie, dajemy dwieście gram <clears throat> tego wypełniacza, cukinii, kabaczka czy tam patisona, sto gram marchewki, sto gram papryki czerwonej i to tylko i wyłącznie ze względów estetyki. Może to być żółta papryka, biała papryka, czerwona, byle właśnie nie była to papryka zielona i cukinię dobrze obrać, jeżeli jest zielona, a kabaczek biały, żółty czy biały patison nie musimy obierać. I cebuli jest tutaj sto gram na kilogram, czyli trzysta gram, trzysta gram, trzysta gram i sześćset gram na trzy kilo pomidorów. To jest sos uniwersalny, czyli nie przyprawiamy go octem, czyli wymaga pasteryzacji z uwagi na obecność cebuli i mm, cukinii, które mogą fermentować w słoikach niepasteryzowanych. Będziemy to pasteryzować, no bo nie ma to octu. Octu nie dodaję dlatego, że nie wszystkie potrawy, do których będę używała później tego sosu, wymagają octu, wręcz przeciwnie, może być on niewskazany, a to ma być uniwersalny i będziemy go doprawiać dopiero w momencie, kiedy zdecydujemy, przy jakiej potrawie go wykorzystać i jakich przypraw użyć. Postawiłam garnek, tutaj ten tłuszcz, który widzicie, to jest olej kokosowy rafinowany bez zapachu, ale Wy możecie użyć dowolnego tłuszczu, jaki lubicie. Tego oleju no, powinno być tak, no nie mało, no tłuszczu też spełnia pewną rolę smakową. Włączę w tym garnku, żeby on się roztopił. I pierwszą rzeczą rzucę cebulę, żeby ona się nie zarumieniła, tylko żeby się zeszkliła. I od razu Wam powiem, że cukinię wcześniej zasypałam łyżką soli, po to, żeby ta cukinia puściła sok. Widać, ja ten sok zleję, bo on mi nie jest potrzebny. Ja chcę mieć taki dosyć gęsty ten sos, tak? Nie solę tego. Solić będę na końcu. No cebula tak się lekko zeszkliła. Wrzucę tutaj marchewkę. Chwilę to pomieszam.
Cebula jest pokrojona dosyć grubo, dlatego że to jest takie miękkie warzywo, warzywo, które się przy gotowaniu same rozleci. Marchew natomiast, żeby oddała ten cały swój smak w tak dosyć krótkim czasie, bo to około piętnastu minut wszystko będzie trwało, no może dwadzieścia minut, no to drobniej. Cukinia też będzie łatwo się rozwali, więc grubo jest pokrojona i dosyć drobno papryka, którą w tej chwili dodaję. Nie dodajemy tu ani pieprzu, ani czosnku, naprawdę ani żadnych ziół, bo ma być to sos uniwersalny. I odcedzoną, no jeszcze mogę wylać cukinię, tu wrzucam. Przepraszam. I jak widzicie, nijak mi te, te trzy kilogramy pomidorów nie wejdą. Przykrywam pokrywkę na pięć minut, niech to się dusi. A tu sobie w tym samym czasie podgrzeję już pomidory w garnku. Pomidory osolę, łyżkę soli. Nie wiem, czy to nie będzie już wszystko, bo cukinia była osolona, łyżkę soli. No część tego soku z tą solą wypadła. O tyle. Solę, łyżkę soli. Przemieszam kopystką. Pomidory będą się tak tu podgrzewały bez pokrywki. Mm. Minęło te pięć minut, tam pomidorki mi się w tym czasie już wypuściło dużo soku. Ja teraz do tego garnka z pomidorami wrzucę warzywa. Łączę sobie to na dziesiątkę. Wymieszam. Nastawiam kuchenkę na piętnaście minut. piętnaście minut po tym czasie wyłączę, poczekam aż lekko ostygnie i zblonduje, a w tym czasie sobie naszykuję słoiki. Ja to teraz będę blendowała, nie wystygło to całkiem. Przygotowałam sobie osiem słoików półlitrowych i jeszcze taki mały, ponieważ tu widzę, że to jest dotąd, czyli połowa objętości ośmiolitrowego garnka. Tak to wygląda zblendowany. Teraz to jest pora na to, żeby sprawdzić na sól, chociaż dosolić to my zawsze zdążymy. Widzicie, to jest takie pire dosyć słone. Nie muszę tego w ogóle gotować, dlatego że za chwilę będę to mm, pasteryzowała w piekarniku.
Piekarnik do stu pięćdziesięciu stopni na termobiegu mi się rozgrzał, na kratkę wyłożę gorące słoiki i ktoś, komu zależy, mógłby teraz to wszystko przetrzeć przez sito. Dla mnie to jest za dużo roboty, bo jeżeli ja to będę dodawała do sosów, nie będę w ogóle przecierała do innych dań. Owszem, ale zawsze krócej trwa przetarcie słoika niż czterech litrów. Nalewam sobie do słoików. Tu trochę dużo mi się nalało. Jest dosyć gęsty, prawie leczo. Gdyby nie te zaburzone proporcje, to byłoby to leczo. Ja tu sobie takie serwetki podkładam, żeby mi się, no ranty, żeby nie wycierać tych rantów. Wiecie, o co chodzi, nie? Mam słoik, mam dyrkę, stawiam. Właśnie no ten lejek jest często gęsto mokry od spodu, potem te ranty przychodzi wycierać, a ja tego nie lubię robić. I tak sobie to rozlewamy po słoikach. Widzicie, mamy czysty rant, suchy, suchą nakrętkę zakręcamy, nie pitolimy się. Do wycierania zużyłabym tyle samo tych serwetek, ale dużo więcej czasu, nie? O. Ściągam i zakręcam suchy słoik. No tak, niewiele się pomyliłam, osiem słoików półlitrowych plus o taki, takie nic. E, wsadzę to do piekarnika i opowiem Wam, do czego taki sos można wykorzystać. Informacje, do czego taki sos możemy wykorzystać. Ano to może być gotowa zupa krem jarzynowa, tak? Jeżeli chcecie pomidorową, to do, dolejcie co najmniej litr, na taki półlitrowy słoik do, dolejcie litr soku z pomidorów takiego, wiecie, albo z wyciskarki, albo z maszynki do mięsa świeżych pomidorów. Zagotujcie, ma, macie zupę pomidorową, wtedy doprawiacie takimi ziołami, jakich Wam zależy. Możecie dodawać to w ogóle do bigosu. To może być sos do pulpetów, do ryby. O, jeżeli podgrzejecie taki sos, dodacie do tego na przykład na pół litra dwie łyżki octu dziesięcioprocentowego, dwie łyżki cukru, albo nie dodacie cukru, w zależności od tego, jak on Wam wyszedł słodki.
Poczekacie, aż, no, żeby się zagotowało, odczekacie moment, chwilę, żeby tam ta temperatura do tych sześćdziesięciu stopni spadła. Możecie wkroić śledzie solone, takie filety śledziowe pokroić na kawałki. Będą pyszne śledzie w sosie pomidorowym. Możecie tym gotowym sosem zalewać słoiki, ogórki, cukinię, tylko trzeba dodać ocet. Możecie dodać do zupy dyniowej, na śniadanie takie na kacu. Podsmażcie sobie ząbek lub dwa ząbki czosnku na patelni, tak, na tłuszczu, jakim, jaki lubicie, oleju, oliwie z oliwek. Dodajcie do tego papryczkę chili, wlejcie ten sos, zagotujcie to chwilę na tej patelni i posadźcie jajka sobie, jedno, dwa, trzy, w zależności od tego, kto to będzie jadł. Super sposób na kaca, na śniadanie, przykryjcie pokrywką, tylko trzeba poczekać, aż się zetnie białko. Także wiecie, nie do wszystkich potraw będziemy tutaj dodawali ocet, więc ten ocet w tym akurat przetworze jest niewskazany, tak, w tym sosie. No do niektórych będziemy dodawać, ale na przykład fasolkę po bretońsku może, możecie tym sosem zalać, czyli gotujemy fasolę w niewielkiej ilości wody do miękkości, wlewamy ten sos, doprawiamy sobie czosnkiem i majerankiem i mamy pyszną fasolkę szparagową, no, fasolkę po bretońsku. Możemy dodać do sosu bolońskiego, czyli smażymy sobie z ziołami wołowinę mieloną, dodajemy sobie tymianek, dodajemy sobie bazylię, co kto lubi z tych ziół śródziemnomorskich. Dolewamy ten sos i mamy przepyszny sos mięsny. Zalewamy tym gołąbki albo paprykę faszerowaną, doprawiamy do smaku tym, co kto lubi. Także, także możliwości jest mnóstwo i dlatego ten sos ma tylko i wyłącznie olej i sól po to, żeby go można było wykorzystać w wielkiej ilości różnych przepisów. Naprawdę jest pyszny. Myśmy go ostatnio właśnie jedli z gołąbkami, jedliśmy go z papryką faszerowaną i robiłam z tego śledzie. Jak mówię, no do zupy pomidorowej warto tych pomidorów dodać, do sosu bolońskiego też warto jeszcze jakiś koncentrat pomidorowy dodać, tak? Jeszcze łyżkę czy łyżeczkę koncentratu, żeby to było bardziej pomidorowe, bo to w tej chwili jest takie bardziej warzywne, no, na bazie waszych pomidorów. Dobra, dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli ktoś to zrobi ten sos, spodoba Wam się i będziecie mieli inne pomysły, jak go jeszcze wykorzystać w innych daniach, to podzielcie się, proszę. Pozdrawiam raz jeszcze serdecznie. Dziękuję za komentarze. Buziaki, pa pa.